Witamy w LastLap TV, nowym kanale, który dla Państwa otworzyliśmy, specjalnie po to, byśmy mogli prezentować Wam nasze produkty. Tym razem mamy okazję zaprezentować po raz pierwszy w Europie, a myślę, że i na świecie, nowe produkty Thora z kolekcji 2012. Zaczniemy od doskonale znanego pancerza używanego w motocrossie. Jest to bardzo lekka konstrukcja, nie ograniczająca ruchów, zbudowana modułowo. Możemy odkręcić płytę służącą do naklejania numeru tutaj tymi śrubkami. Uzyskujemy wtedy lepszą wentylację. Po odkręceniu wszystkich trzech śrub i zdemontowaniu całego panela zostaje nam pasek, który łączymy z tym silikonowym w tym miejscu i mamy po prostu tylko ochraniacz przedniej części ciała, klatki piersiowej przed kamieniami, urazami od kierownicy. Tak wygląda pierwszy model na 2012. Będą jeszcze inne malowania. Odłożymy go w tej chwili. W tej chwili przejdziemy do najnowszych kasków z kolekcji 2012. Jest to kask Pro Circuit Monstera oraz już zaprezentowany na przełomie roku, ale w Polsce w ogóle nieobecny kask karbonowy Thora Force2. Konstrukcja skorupy w zasadzie bez większych zmian, ale został użyty materiał karbonowy, który w ostatnim roku nie występował. Jest to dosyć podobny wzór do Foxa V3, biało-czarny, ze srebrnymi elementami. W Foxie mamy elementy złote, no ale wygląda dosyć podobnie. Sam kask szerzej przedstawimy w naszym teście, który niebawem na łamach LastLap TV, gdzie porównywać będziemy wszystkie najlepsze kaski na rynku, także tym kaskiem się specjalnie w chwili zajmować nie będziemy, chcemy go tylko Państwu pokazać, jak to wygląda. Bardzo fajna, delikatna wyściółka, co nie jest regułą w tych wszystkich kaskach z droższej półki. Piękny wzór karbonu widoczny na skorupie. Kask jest dosyć lekki, porównywalny z konkurencją. Także przejdziemy teraz do drugiego produktu.
2012 Pro Circuit Monster Quadrant Bio. Nowa kolekcja, nie do zobaczenia nigdzie. Na goglach można śmiało szukać, nie ma zdjęć, nie ma filmów. Jesteśmy pierwsi. W Polsce, w Europie, a być może i na świecie. Piękny kask, kwadrant, nowy design. Takie elementy ozdobne. Brokat w lakierze, który powoduje, że pod wpływem słońca ta cała zielona farba tutaj się mieni. Lekkie tonowanie, tutaj ta barwa nie jest jednolita, ona troszeczkę się zmienia. Ładny, elegancki styl, czarny lakier z połyskiem. Modne ostatnio czarne wykończenia otworu na gogle. Wszystko elegancko, bez żadnych większych niedoróbek. Kask wygląda elegancko, jak już wspomniałem. Miękka wyściółka, co jest charakterystyczne dla Thora, a niezbyt charakterystyczne dla konkurencji. Co można powiedzieć więcej? Tylko kupować. 2012 gogle, oprawy te same, nowe malowania. Podstawowy model Enemy, najtańszy, w jednym kolorze 135 zł, w malowaniu od 145 do 150. Charakterystyczne dla Thora ostre zakończenia wokół nosa, nadające drapieżnego, agresywnego wyglądu. Wiercona ramka z dodatkową wentylacją wewnątrz. Jedna warstwa gąbki. Podstawowe gogle z przezroczystą szybą. Żadnych bajerów w opakowaniu. Od co? Następny model. Hero, średnia półka, odpowiednik gogli Main Pro. Odpowiednikiem Enemy jest po prostu model Main. Także te same mniej więcej pułapy cenowe. Te gogle kosztują około 220-230 zł. Wersja no, już ulepszona. Przede wszystkim przewaga nad konkurencją taka, w komplecie dwie szyby. Założona na stałe w opakowaniu lustrzana. Mamy dodatkową szybę w opakowaniu, w której znajduje się też torba na gogle do wycierania, do przechowywania. Czym one się różnią od modelu Enemy? Trzywarstwowa pianka z miękkim wykończeniem, takim troszeczkę przypominającym polarek od strony twarzy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale powinno być widać na filmie. Rowki do odprowadzania potu. Poszerzona rama wyprowadzona na zewnątrz, która powoduje to, że gogle są lepiej dociskane do twarzy, ponieważ to jest prowadzone na zewnątrz kasku, a ta strona przylega lepiej do twarzy, bo to jest wszystko dociskane od zewnątrz na kask, a to nam dochodzi do twarzy w ten sposób. Wszystkie lepsze gogle to mają w tej chwili wszystkich producentów, nie jest to żadna nowość. Fajne, oryginalne malowanie, jak widać.
Świetne gogle. Będą pasowały do naszego teamu w naszych kolorach. Co z dodatkowych rzeczy? Troszeczkę prawdopodobnie ulepszona wentylacja, trochę lepsza może cyrkulacja, chociaż te ramy wyglądają bardzo podobnie. Ale tutaj jakieś przedzielenia do wyprowadzenia prawdopodobnie tych dodatkowych docisków. Tak to wygląda z góry. Gogle Ally, najwyższy model Thora. Wyróżniają nosek, troszeczkę inna oprawa oraz zwiększona sprawność elementów filtrujących powietrze, czyli takie swoiste filtry przeciwko pyłowi, kurzowi. Podobnie potrójna pianka, silikonowe wstawki na pasku razy 3. Zresztą wszystkie inne modele Thora mają po 3 paski silikonowe, zapobiegające przesuwaniu się paska gogli. Charakterystyczny dla tych gogli oprócz noska jest fakt taki, że mamy te tutaj wkładeczki wymienne. Pokażę teraz. Tu mamy dołączoną do gogli Ally dodatkową szybę, ponieważ model Hero i Ally mają te szyby dodatkowe w zestawie. Szyba przezroczysta, ponieważ w zestawie jest dodatkowa zawsze taka, a zamontowane w goglach są szyby lustrzane. To są te wkładeczki, które montujemy w te miejsca, tak jak pokazywałem. I zmieniamy sobie kolor gogli. Lepsze modele oczywiście mają te torebki dołączone, które służą do przechowywania albo przecierania gogli. Oczywiście producent zapewnia cały zestaw akcesoriów. Są to szybki wymienne, przezroczyste, przyciemniane, żółte, lustrzane. Szybki, które zapewniają nam lepszą izolację, czyli mniej parują. No oraz chronią przed gałęziami, kamieniami podwójnie, prawda? Skoro są dwie warstwy, to lepiej niż jedna.